Records.
Okej, witam w parcie drugim. Idziemy do... Yy, znaczy idziemy, pokażę wam teraz rzeczy, których jeszcze nie pokazałem. Może zaczniemy od... A tu już mało zostało. Zaczniemy od tutaj. Tu jest zakratowane, bo tam jest wejście do spawnera. Tutaj jeszcze dróżki nieporobione. Tu jest wieża. I tu jest spawner. Ekspiareczka. Ekspiareczka. Wszystko ładnie. Liście w oknach. Idziemy. Tu jeszcze też tak nie do końca zrobione. Enderman wszystkie dziury porobił. Dobrze, że nie zabiera tych rzeczy, co my stawiamy. Dziwne jakoś. Jakieś takie, nie wiem. On tam zabrał, dobra. Trudno. Stoimy sobie tutaj. Czekamy. Się spawnią szkielety. Ja miałem szczęście, bo się zrespiły aż cztery. Spadają na dół. Tracą H P. A, tutaj można wejść tędy. Tędy sobie tutaj wchodzimy na taką poczekalnię. Tak, tak nie stoimy, bo mogą w nas strzelać, ale tak jak najbardziej. Schodzimy na dół. I mamy piękne szkielety, które można nawalać nawet rączką. Nie, rączką nie. Rączką będzie można zombiaki nawalać. Bo tutaj... O. O. Widzicie? Mam trzy kości. Pięć kości. Trzy strzały. I wbiłem chyba level, nie wiem nawet. Wiem, że exp mi poszedł. Okej. Idźmy dalej. Idźmy dalej, idźmy dalej. Co się stało się? Okej. Pokażę wam teraz. Nie wiem, czy wszystko wam pokażę, czy nie zapomnę, ale chyba nie. Pokażę wam spawner. O ile się nie mylę, zombie wygląda trochę inaczej. Ja się wystraszyłem. I moim zdaniem jest trochę bardziej udoskonalony. No wypad, nie będę cię nawalał teraz.
Ale jak widzicie już tam z tyłu zombiaczki sobie ładnie spływają. Naprawdę szybko się respią. Tutaj mamy otwartą przestrzeń ze względu na to, że nie strzelają do nas, jak płyną i nas nie zabijają. Tam chyba creeper się zrespił. Co tam zielonego jest? A, załatane chyba dziura jakaś. Tutaj mamy jeszcze udoskonalone, bo, yy, bo jest zejście na dół szybsze. Nie ma szybszego wejścia, ale jest szybsze zejście. Jak widzicie, jest, jest creeper. I creepery na naszym serwerze nie wybuchają. Jest taki plugin, coś tam anty, anty-creeper i wybuchają znaczy, ale nie, nie rozwalają bloków, bo to by zniszczyło nasze budowle i w ogóle by było bez sensu. Wchodzimy więc z powrotem na górę. Wejdę tędy, będzie szybciej. Wchodzimy na górę. Wyjdziemy już stąd może, jak mi się uda. Zrobię dzień. Więc tak, to był spawner. Coś jeszcze, coś jeszcze chyba. Patrzcie, kolorowe owce będę miał wszędzie. Fajnie. Jeszcze tu gdzieś był chyba spawner. Raz, dwa, trzy pod moim domkiem i czwarty chyba tu. Z tego co wiem, to więcej... Nie, odkryliśmy jakieś chyba, ale nie zaznaczaliśmy czy coś. Nie wiem, tu nawet spawner szkieletów. Nie wiedziałem, że są dwa, ale głupki jesteśmy. A zawsze się kłóciliśmy o to, gdzie kto expi. Co tam było? A. Myślałem, że ktoś już strollował i coś napisał. O. Piękny spawner szkieletów. Jaskinie, kaniony, wszystko. Dobra, wracamy. Tu nie, nie ma jeszcze zrobionej ekspiareczki. Kuźwa. Czy mi się wydaje, czy się zgubiłem? Tu jest wejście, dobra.
Ktoś górę to mógł wykopać, no. Mi by nie przeszkadzało, jakby ktoś wykopał. Idziemy dalej i chyba będzie czas na... Chyba już wszystko pokazałem, ale nie jestem do końca pewny. Wiem, jak czegoś nie pokazałem, to pokażę w, w następnym, w następnej części, ale nie, chyba wszystko jest. I z tego też będą odcinki, ale jak już na przykład coś zbudujemy, skończymy, jak to skończymy, to na przykład nagram odcineczek, nie? E, dobra. Tutaj, what the... Ja się wystraszyłem, ale nic nie było. Myślałem, że creeper. Tu mamy ogrodzenie, bardzo ładne, nieskończone jeszcze, ale jest. I wszystko po kolei. W tym jeszcze jest bardzo ciemno, uprzedzam. Tu mamy przejście, tu będzie takie mini, mini park. Nie, nie park. Takie ogrody czy coś. What the hell? Wypierdzielaj mi stąd. Przeszkadzasz mi. Przeszkadzasz. Dobra, nie zwracajmy uwagi. Może nas nie będzie widział. On sam się zabije zaraz z wysokości. Tutaj mamy jeszcze puste komnaty. Nie, z tej strony chyba jest pusta komnata. Nie, z tej też jest pusta. Tylko tu jest podzielona. Tam jest taka duża, a tu jest podzielona, bo tutaj tędy mamy wejście na górne, górne piętro. Tu mamy piękny balkonik, z którego widać piękny park. Z drugiej strony będzie widać piękny, piękną posiadłość Deuzio. Na dole mamy wyjście na zewnątrz. No wyjdź, bo mi przeszkadzasz, no. E, tutaj mamy recepcję. Reception. Mamy guziczki, czyli e, kluczyk. Kluczyk. O Jezu. Przepraszam bardzo, nie wiem. Nie było chyba widać. No chyba nie. Dobra. Reklama mi się włączyła. Mamy kluczyk, wejdźmy do środka. Tu mamy e, nie księgarnię, tylko coś w stylu, nie wiem, jakieś takie e, kurczę, brakuje mi słów, zaraz poczekajcie.
O Jezu, teraz będę spadał stąd. Y, coś w stylu takiego y, zgromadzenia danych gości, takie wiecie, takie coś. Takiego, kiedy do nas przybył i w ogóle lista, o, lista gości właśnie. Że taka niby duża, że wiecie. Guziczek zabieramy. Z powrotem do skrzyneczki. E, dobra. Tu chyba na tym piętrze wszystko się ma gotowe. Lecimy więc na górę, a tu to będzie rzeźnia, proszę ja was bardzo. Tu mamy już tak bardziej ozdobione. Nie wiem czemu zawsze zaczynam od środka ozdabiać. Szmato ty. No i się palcie, frajery. Tu mamy wejście, tu mamy jeszcze wyżej wejście, tu będzie zamknięte albo otwarte szkło. Czy co? O, właśnie, pokażę wam teraz tego. O, widzicie? Wybuch, ale nikogo nie zabił. Patrzcie jeszcze raz. No wybuch. No, wiem, że potrafisz. No nie bój się. Nic ci nie zrobię. O Jezu, zabił mnie. Yy, nie. Wracamy na miejsce. Wracamy na miejsce. Yy, sztabka? A, to z tego wyleciała pewnie. W Jaki snajper! Jaki snajper! Wypadł. E, wiecie co? Z tej strony wyjdź! Jezu! Boję się ich. Tu trzeba koniecznie poświetlać, ja tam nie wejdę, a tam jest lepiej. No frajery! Ja wiem, co ja zrobię. O, teraz mi nikt nie będzie przeszkadzał. Dobra. Nawet tu jest creeper, ja pierdzielę. Tu mamy e, taka klatka schodowa czy coś. Tutaj mamy pokoje. Pokój. Po... Skubany. Pokój, pokój. Takie same. Tutaj mamy balkonik, z którego też ładne, e, ładne elementy naszego świata widać. Tutaj mamy apartament. Taki już większy. Po, e, no, tu będzie na przykład e, sypialnia, tu będzie gdzieś salonik. O Jezu, zapomniałem. Tu będzie gdzieś salonik, a tu będzie, y, tu będzie y, na przykład kuchnia. Kuchnia, takie wiecie, takie potrzebne rzeczy. Dalej, dalej. Tu mamy kolejny balkonik.
Pokoik. Znowu dwa takie same pokoiki. Te są jeszcze mniejsze niż tamte chyba. Zaraz sprawdzimy. Nie, takie same są. Teraz pamiętam, takie same są, tylko z innej strony. No i z tamtej strony będzie tak samo, nie będę pokazywał. Z tej strony jest, to jeszcze będzie zmieniony ten wygląd. Jest e, pokój V I P-owski. Pokój V I P-owski polega na tym, że ma rzeczy potrzebne dla V I P-a, czyli ma widok, kto wchodzi kiedy do pokoju, może podglądać kogoś, może, nie wiem, strzelać stąd, może robić co chce. Ma oczywiście yy, łóżeczka i ma na przykład tutaj dźwignię pociąga. Jest na ręce zombie. Jest na ręce zombiego i stąd też może sobie nawalać, ale tu jest tajemnicze zejście dla niego i ma sobie kowadła. Może sobie coś tam naprawiać, montować, zlepić, co tam tylko sobie marzy. Z drugiej strony... Wypad! Powiedziałem ci. Z drugiej strony jest taka sama ręka, tylko nie ma tego bolca takiego. Tu. I też jest takie zejście. Mamy tutaj akurat enchanting. No. Więc to by było na tyle. U V I P-a. U V I P-a to by było na tyle. Z tej strony, jak już mówiłem, są takie same rzeczy. Wchodzimy jeszcze wyżej. Z której strony skończone? Chyba z tej. Znaczy jeszcze w ogóle nie skończone. Tu jeszcze coś będzie trzeba pomyśleć, czy coś. Pomyślę, żeby tutaj jakieś, nie wiem, zadaszenie, albo coś zrobić, albo jakiś ten, bo patrzcie, jak to wygląda. Najgorszy element w hotelu. Albo to przedłużyć, ale to... To z niczym się nie połączy. Z niebem się połączy. Dobra. Yy, z tej strony już pokażę wam tu. Tu będą takie, nie wiem, czy to pokoje, nie wiem jeszcze, co tu nawet będzie. Coś tu na pewno będzie. Coś musi być. O Jezu. Nie trafiłem na schodek. Tu mamy różne takie ten, duperele.
Nie wiem, coś jeszcze się wymyśli. Ale to... Ten budynek jest dobry na przykład do... do nawalania się, na przykład z łuku. Y, nie z łuku, tylko ogólnie nawalania się. Można tutaj po całym hotelu, tyle dużo miejsc będzie do schowania się i w ogóle. Masakra tu będzie. No i hotel chyba na tyle na razie. A, jeszcze nie, dobra. Tutaj, o, tu jest dach, a tu nie ma dachu. Tu jest już wykończone prawie wszystko, a tu nie. <laughs> O, widzicie, tu na przykład nie ma tego. Dobra. Yy, tutaj będzie też coś, nie wiem jeszcze. Z tej strony. Z tej strony może, nie wiem, jakoś jakiś zegar czy coś by się zrobiło, coś w tym stylu, albo jakiś znaczek, nie wiem. Zobaczymy. Dużo jest pomysłów. Tam będzie kościół kiedyś. Tu jakieś farmy czy coś, zobaczymy. Tu jest wieża, też będzie przejście. Stąd tu chyba jest mniej więcej, tu będzie podłoga i tu będzie równo z tym i będzie, sorry, <laughs> i będzie e, wieża, wejście na wieżę. Tu będzie przejście, albo nie będzie tego przejścia, zobaczymy. I tu będzie taka wieża, z której będzie wszystko widać. Ojej, spadłem. Wieża na razie wygląda tak. Jeszcze trzeba wymyśleć, gdzie będą schody albo drabinki, ale chyba zrobię schody, bo wieża jest naprawdę szeroka i schody tu nie będą, nie będą przeszkadzały. Chyba schody będą tutaj w środku. Jakieś, nie wiem, nawet z dwóch stron można walnąć te schody. Już nawet mam pomysł, jak te schody będą wyglądać. No i to był mój właśnie serwer. Mogę śmiało powiedzieć, to był nasz serwer, bo sam tego wszystkiego bym nie zbudował. I no cóż, dzięki, że oglądaliście. Mam nadzieję, że wam się podobało. I niedługo będą pojawiały się odcinki z tego właśnie serwera. Tutaj Enderman nawet liście pozabierał. Boże, zniszczyłem, zapomniałem, że jestem na, na tym. Okej. Tak więc... Tak więc ja z wami się żegnam przy, przy moim budynku. Mam nadzieję, że wam się podobało. Trzymajcie się. Do zobaczenia i oglądajcie kolejne odcinki. Siema.
Records.